Hej kochani, witam Was serdecznie, z tej strony AdziaFit na kanale FitWomen. Mam nadzieję, że tęskniliście, bo dawno mnie tu nie było, a robimy dzisiaj coś fajnego. Robimy sernik schokobons, tak więc zapraszam. Pokażę Wam produkty, które będą nam potrzebne do przygotowania deseru. I tutaj mamy głównego bohatera, nowy nutlove, który smakuje jak właśnie schokobons i jest bez dodatku cukru. Następnie będzie nam potrzebne białko. Najlepiej, żeby było bezsmakowe albo waniliowe, jajeczka, erytrytol, jogurt naturalny, płatki owsiane górskie, kakałko i olej kokosowy. I oczywiście zaraz po nutlowie najważniejszym składnikiem naszego sernika będzie twaróg chudy. Zaczynamy od przygotowania kakaowo-owsianego spodu. Musimy przesypać sobie składniki do miski i zblendować. Tak więc przesypujemy płatki, kakao oraz olej kokosowy, który jest w postaci stałej, to jest bardzo istotne. Blaszkę wysmarowałam sobie już olejem kokosowym i zblendowałam nasz spód. On jest taki lekko lepki i będę go układać. Spód już jest wyklejony. Wsadzam go na chwilę do lodówki. W tym czasie zrobię masę na sernik, żeby nam troszkę stężniał. Tak więc przygotujemy sobie teraz masę serową. Potrzebujemy do tego twaróg, jogurt naturalny, erytrytol, jajka i białeczko. Blendujemy wszystkie składniki razem. Masa serowa jest już zblendowana. Teraz przeleję ją do foremki. Już pachnie cudownie. Dobra, mamy przygotowane ciasto. Zapieczymy je w stu osiemdziesięciu stopniach na dziesięć minut i dodamy jeszcze kluczowy składnik. Serniczek już jest lekko podpieczony, a w tym czasie wsadziłam nutlove do miski z gorącą wodą, aby zmienić jego konsystencję na bardziej płynną. I teraz polejemy serniczek właśnie nutlowem. I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika na czterdzieści pięć minut. Serniczek jest gotowy. Zobaczcie, jak się prezentuje. Pachnie naprawdę jak schokobons. No i co? No i testuję w takim razie.
jedenaście na dziesięć. Zapraszam na nasz kanał, będzie więcej takich przepisów.